Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat, który wiele razy był poruszany na różnych grupach, forach, a więc jaką modliszkę polecacie na początek? I tu chciałbym od razu z góry powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, jakie modliszki ja polecam, a każdy ze swojego doświadczenia wie co innego. I tak na pierwszym miejscu klasuje się u mnie Phyllocrania paradoxa. Tutaj będziecie mieli zdjęcie z dokładną nazwą. Jest to prosta modliszka w hodowli. Naprawdę trzeba potrafić ją zabić. Te, ziomuś, a jeden gościu w necie mówi, że Hymenopus coronatus jest łatwiejsza od paradoksy. I co ty na to? <laughs> Bardzo dobre. Uśmiałem się troszeczkę. No, są ludzie na necie, którzy od 3 lat tam coś próbują robić, coś hodować i nie hodować i mają właśnie takie różne pomysły. Ale powiem tak, znam znaczy może nie osobiście, ale dosyć długo znam tego gościa. Dla wtajemniczonych to jest pan niemiecki, który daje sobie teraz czas odpoczęcia od modliszek i <laughs> zajął się hodowlą koników polnych. Także to są właśnie tacy ludzie, którzy chcą zabłysnąć, ale niestety brakuje im troszeczkę wiedzy, przede wszystkim wiedzy i takich ludzi, no niestety nie warto słuchać. Także pan niemiecki chciałby się wybić i odbić od dna, ale niestety dno się oberwało, hoduje teraz jakieś tam koniki polne i też nie wiadomo, jak mu to wychodzi. Ale zostawmy to wszystko. Teraz przejdziemy do następnej modliszki, którą jest Sphodromantis gastricia. Należy ona do większych modliszek, takich typowo modliszek. Też tutaj naprawdę trzeba potrafić ją zabić, no jeżeli nie będziemy przesadzać, prawda? Ale jest jedną z modliszek, która naprawdę jest warta i polecana dla początkujących hodowców. Zdjęcie będziecie mieli tutaj z dokładną nazwą, jak to się nazywa, można sobie wygooglować.
Także przejdziemy teraz do następnej pozycji, którą jest Hierodula. Na rynku dostępne są Hierodula patellifera i mój faworyt, naprawdę jest bardzo piękną modliszką, dużą, kolorową, jest Hierodula majuscula. Zdjęcie będziecie mieli tutaj. Ta modliszka naprawdę można powiedzieć, że to jest modliszka czołg. Je wszystko, nie jest wybredna. Są troszeczkę problemy z rozmnażaniem, ale dla początkujących nie powinno to stanowić jakichś problemów. Po prostu wizualnie ta modliszka jest piękna. Te ziomek, zapomniałeś o jednej modliszce. Hierodula membranacea też jest zarąbista i też w miarę dostępna. Także weź się w garść. Ty wiesz co, Zygmunt? No nieraz powiem Ci, że masz rację. Zgadza się. Hierodula membranacea, tu będziecie mieli dokładną nazwę, jak to się nazywa. Również należy do dużych modliszek, do takich dla początkujących. Nie wymaga jakichś tam ekstra warunków. Przejdźmy do ostatniej pozycji, którą tutaj chciałbym zadedykować przede wszystkim dla kobiet, bo kobiety, jak wiemy, lubią kolorowo i kwiatowo i tą modliszką będzie Creobotra gamatus. Tu będziecie mieli zdjęcie dokładnie nazwę, jak ona się nazywa. Również należy do modliszek proponowanych dla początkujących hodowców. Wszystkie wymienione przeze mnie modliszki utrzymujemy w temperaturze pokojowej, tak mniej więcej 22 stopnie. Wiadomo, im więcej, tym lepiej, bo modliszka wtedy ma lepszą przemianę materii, szybciej rośnie, ale 22 stopnie to jest takie minimum. Wilgotność dla tych modliszek proponowałbym 50 do 60% wilgotności. A żeby regulować wilgotność, proponuję zakup takiego oto urządzenia. To jest hygrotermometr. Taki najprostszy, to kosztuje chyba z 10 zł. Wrzucić do pojemniczka, w którym modliszka się znajduje, albo się jeszcze nie znajduje, zmierzyć mniej więcej i wtedy będziemy wiedzieć, ile trzeba namaczać podłoże w pojemniku i czy trzeba w ogóle I to będzie nam po prostu pomagać. I tu może jeszcze tak krótko do osób, które wyobrażają sobie, że zaraz muszą zakupić wielkie terrarium, obsadzić się z roślinkami, orchideami i tak dalej, no to są w błędzie. Modliszki kupujemy najlepiej w stadium L2. To można sobie wygooglować, o co tu chodzi i tak dalej. Nie będę teraz się rozdrabniał, ale L2, krótko powiedziawszy, to jest modliszka po wyjściu z kokonu jest L1, potem po następnej wylince jest L2. I taką modliszkę to jest pierwsze stadium, które po prostu polecam do kupienia. Te modliszki, obojętnie z których gatunków, które wymieniłem, są po prostu wielkości dwa razy jak mrówka. Poza tym możecie sobie wyobrazić, wpuszczając taką malutką modliszkę do terrarium, powiedzmy 30 na 30 na 30, raz, że nie będziemy jej widzieć, jeżeli terrarium będzie pięknie zrobione i obsadzone roślinkami i tak dalej. Dwa, że musimy tam wpuścić ogromną ilość karmówki. Dlaczego ogromną ilość karmówki? Już tłumaczę. Ponieważ są duże gabaryty terrarium, malutka modliszka i żeby modliszka znalazła pokarm, po prostu musi być jego dużo. Dlatego proponuję wykonać samemu pojemnik. Ja tutaj mam taki malutki pojemnik. To jest plastikowe. U góry jest wentylacja ze starej firanki. To na początek tak. Tu z boku również musi być wentylacja, żeby miały po prostu dobrą cyrkulację modliszki w środku. Można ewentualnie wsadzić patyczka, ja tutaj tego nie mam. Tutaj wystaje gąbka. Gąbka jest po to, żeby karmić modliszki. Ja akurat karmię z tej strony, ale można sobie zrobić dziurkę tutaj u góry i również zakryć to gąbką i karmimy modliszki na samym początku najlepiej muszkami Melanogaster, w późniejszym okresie Hydej. Też jest dobrze podawać termobie, jest to super pokarm. Także taki pojemniczek na sam początek. Później w miarę wzrostu, wiadomo, pojemnik rośnie wraz z modliszką.
Powiększamy ten pojemnik, czyli kupujemy jakiś tam plastikowy, większy pojemnik, wyższy. Może być kwadratowy, nie musi być okrągły. I tu chciałbym powiedzieć również, że jeżeli modliszka będzie taka, powiedzmy, preimago, to wtedy można wsadzić ją do terrarium. Pod jednym warunkiem, że modliszka jest nauczona pobierać pokarm z pensety. Bo wtedy mamy prościej. Wtedy otwieramy sobie terrarium, mamy w pensecie powiedzmy tam karaczana jakiegoś, czy muchę, czy no jakikolwiek pokarm. I podajemy jej centralnie. Także modliszka nie zdechnie z głodu. Bo w innym przypadku, jeżeli modliszka nie jest nauczona, to musimy tam wpuścić powiedzmy stado karaluchów albo nie wiem, 30 much dużych i to jest troszeczkę takie problematyczne. To by było na tyle. Tak krótki taki opis. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to zapraszam na mój kanał YouTube Mantis Lord. Tam są również opisy hodowli poszczególnych modliszek. Są proste modliszki w hodowli, trudniejsze. Także zapraszam serdecznie na playlist. Tam możecie sobie zobaczyć to, co Was interesuje. I to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, zostawcie tam swoje pierdółki, udostępniajcie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.